Cześć. Dziś poznasz cztery sposoby na zdobycie klientów na ubezpieczenie czworonoga przez Facebooka. To, co dzisiaj usłyszysz, to jest zapis tekstu, który pojawił się na Gazecie Ubezpieczeniowej, w Gazecie Ubezpieczeniowej. To jest moja taka co dwutygodniowa kolumna Kowalik Radzi. Zostań ze mną do końca, bo dowiesz się na końcu, jak możesz zaoszczędzić, wykupując prenumeratę Gazety Ubezpieczeniowej. Jedziemy, zaczynamy. Wielu multiagentów, z którymi obecnie współpracuję, spytało mnie kilka dni temu: Marcin, jak dotrzeć z informacją o nowym produkcie ubezpieczeniowym do właścicieli psów, no albo czworonogów po prostu. No i to, to ich pytanie ze strony agentów ubezpieczeniowych o pozyskiwanie właśnie tych klientów ubezpieczeniowych, o budowanie sobie takiej bazy ubezpieczeniowej klientów ubezpieczeniowych, to jest efekt wejścia na rynek nowego produktu ubezpieczeniowego skierowanego właśnie do właścicieli psów. No i e, z pewnością na Twoim Facebooku, tak jak na moim, pojawiło się ostatnio sporo właśnie e, tego typu mm, informacji. Dam Ci teraz cztery bardzo proste rozwiązania, rozwiązania, z których sam bym skorzystał, gdybym był agentem potrzebującym nowych leadów ubezpieczeniowych. Rozwiązania, które proponuję agentom, z którymi współpracuję i których szkole, którym, dla których robię szkolenia ubezpieczeniowe. Podzielmy te aktywności pozyskujące nowych klientów na dwa punkty. Pierwsze podejście to próba dotarcia bezpośrednio do właścicieli psów. No i tak, klient końcowy na ubezpieczenie psa, tak? Krok pierwszy. Masz psa? Świetnie, zrób mu zdjęcie, opublikuj na swoim prywatnym profilu na Facebooku i dodaj opis, na przykład: oto Reksio. Reksio jest szczęśliwy, bo wie, że nawet gdyby musiał być leczony, to jego pan otrzyma refundację kosztów leczenia dzięki ubezpieczeniu X. Jeżeli chcesz też tak ubezpieczyć swojego psa, dodaj komentarz pod zdjęciem, zgłoszę się do ciebie. W drugim kroku należy zacząć w ogóle od zadania pytania na swoim własnym profilu prywatnym na Facebooku. To pytanie jest banalnie proste. Kto z moich znajomych ma psa? Dodaj zdjęcie w komentarzu. No i zakładam, że zaprosiłeś swoich klientów do znajomych na Facebooku już wcześniej, tak? To jest bardzo ważny krok. <clears throat> Co będzie efektem tego zadanego pytania? No oczywiście nasi znajomi, którzy posiadają psa, z przyjemnością pokażą swojego pupila światu, tak? Czyli w komentarzu wrzucą zdjęcie. Dzięki temu od razu dowiesz się, kto jest twoim potencjalnym klientem na ubezpieczenie psa. W kolejnym kroku powinieneś podziękować za komentarz pod komentarzem, a w wiadomości prywatnej spytać, czy możesz opowiedzieć o ciekawym produkcie, w ramach którego refundowane są koszty leczenia psa. Ten sposób już teraz działa, widzę to po agentach, którym pomagam, z którymi współpracuję.
Kolejny krok, no to możesz wyjść poza swoje istniejące kontakty. Wystarczy poszukać na Facebooku grup, na których siedzą w cudzysłowie psiarze. Wejdź w wyszukiwarkę Facebooka, wpisz psiarze, wybierz grupy z filtrów. Twoim oczom ukaże się piękny świat zafascynowanych ludzi psami. Jednak co publikować na takiej grupie, aby nie zostać nazwanym spamerem, czy też nie dostać zakazu wejścia na grupę? W razie wątpliwości zawsze pytaj administratora, ja też pytam danej grupy, czy mogę opublikować jakiś post. W tym przypadku spytałbym administratora, czy mogę opublikować post o treści: drodzy psiarze, pomagam właścicielom psów w zabezpieczeniu ewentualnych kosztów leczenia ich pupila. Jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie do mnie wiadomość prywatną, chętnie pomogę. No i tak samo jak do psiarzy na grupach, możesz też dotrzeć do weterynarzy, czyli do twoich pośredników w sprzedaży ubezpieczeń. Grup weterynarzy na Facebooku jest mnóstwo. Wtedy jednak pisząc do administratora grupy czy publikując post, pamiętaj, że yy, używając języka korzyści musisz użyć innych korzyści, korzyści przemawiających do weterynarzy. Ten post mógłby wyglądać tak. Drodzy weterynarze, pomagam już kilku weterynarzom w stworzeniu dodatkowego źródła przychodu. Polecają oni swoim klientom ubezpieczenie psa ode mnie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to napiszcie do mnie wiadomość prywatną, chętnie pomogę. No i takie trzydzieści minut twojej inwestycji w wyszukanie grup połączone z inwestycją trzydziestu minut na napisanie tych kilku wiadomości może sprawić, że rozbijesz bank dzięki sprzedaży ubezpieczeń e, psów, nawet jeżeli nie masz psa. No i na koniec e, obiecywany bonus, prezent czy też obietnica. E, jeżeli chcesz zaoszczędzić na prenumeracie Gazety Ubezpieczeniowej, to wejdź już teraz na marcinkowalik kropka online ukośnik prenumerata. Jeżeli chcesz zaoszczędzić na prenumeracie Gazety Ubezpieczeniowej i otrzymywać tego typu teksty albo dużo jeszcze bardziej wartościowej wiedzy ze świata ubezpieczeń, to wejdź na marcinkowalik kropka online ukośnik prenumerata. Miłego dnia, cześć.